Cześć, witam. Wyprzedaże, wyprzedaże, jak zawsze na początku roku. Wiem, że wypada jechać, tego nie, lecieć do Zary albo innego H&M-u, ale ja pobuszowałam wyprzedażowo po księgarniach i to są takie: składnica księgarska, oczytani i to chyba wszystko. A nie, no jeszcze Biedronka. No i po tym oto są wyniki mojego buszowania. Po pierwsze Joyce Carol Oates, Kartagina. Amerykańska autorka, tytułowa Kartagina to amerykańskie miasteczko otoczone malowniczymi górami, wśród nich i tak dalej. Coś czytałam tej pisarki, taka była dziewczyna w zielonej sukience, ale już nie pamiętam, wy na pewno pamiętacie i mi opowiecie. O, tę książkę z powodów sentymentalnych kupiłam. Aleksandra Katarzyna Maludy, Podwójne życie Nawojki. Dlatego sentymentalna, ponieważ kiedy studiowałam w Poznaniu, jeden z akademików nosił właśnie jej imię. Nazywał się Nawojka. Notabene był to parterowy budynek na Wydziale Pedagogiki. Przy tym przed oknami wieczorem zawsze się pojawiali panowie w niekompletnym stroju. Ale chciałam się dowiedzieć, kim właściwie była ta Nawojka, która zasłużyła na to, żeby nazwać jej imieniem uniwersytet. Przeczytałam co nieco w encyklopedii wtedy, ale tutaj taka książka na jej temat na pewno będzie bardzo ciekawa. Chyba w Krakowie też jest akademik Nawojka. Władysław Kopaliński. O, no i o Władysławie Kopalińskim to ja muszę zrobić osobny film o jego wszystkich wydawnictwach słownikowo-encyklopedycznych, ale tutaj Władysław Kopaliński, 125 baśni do opowiadania dzieciom. Myślą przewodnią tego wyboru jest rzecz dość osobliwa. Sposób jego wykorzystania, mianowicie opowiadanie dziecku własnymi słowami, z własnej pamięci, słownictwem i stylem znanym dziecku z codziennych kontaktów z opowiadającym. Czyli własnymi słowami opowiadamy dziecku baśni i bajki, które sami znamy. No, Kopaliński zasługuje na osobny film. Co tam będzie teraz? Tom McCarthy. Tom McCarthy. Nie wiem, czy to nie jest ten od drogi? Nie. Co to jest? Robert Resztek po upadku spowodowanym czymś, co spadło z nieba, wchodzi nagle w posiadanie 8,5 miliona funtów. Ho, ho, ho.
Tak, jego debiut literacki. Ha, to tamten był McCormack. Debiut literacki, a jako że on się urodził i mieszka w Oksfordzie, to jestem już zadowolona, bo serial dziejący się w Oksfordzie to jest Louis i London Kills. Bardzo mi się podobają, więc resztki. Tajemnica nawiedzonego lasu, Anna Kańtoch. Ja nie wiem, czy to nie jest pozostałe tomy z serii. Aha, pierwszy. Jest listopad 1953 roku. Zresztą wy o tym wiecie lepiej ode mnie, dlatego na pewno się wypowiecie. Teraz świetna seria Archipelagi wydawnictwa WAB. Włodzimierz Pawluczuk, Judasz. Judasz. O czym jest ta książka? O zmaganiu się człowieka z własnym losem, wiecznością z Panem Bogiem, o miłości, zdradzie i ukojeniu. Ale to jest chyba... O tak, o grupie Wierszalin. Reportaż z końca świata. Historia o proroku Eliaszu z Wierszalina. Chyba z tym Wierszalinem coś ma wspólnego ta książka. Dobrze. Ryzykowny wybór. Emilia Szelest. Finał bestsellerowej serii z Weroniką Kardasz. Weronika Kardasz. Tymczasem w Przemyślu rządy nad bractwem obejmuje brat Ewy Kordian. W Przemyślu. Czy to jest jakaś science fiction? Wy wszystko wiecie. Dobrze. Teraz będzie science fiction. Samotność odległych gwiazd. Czyż tytuł nie brzmi romantycznie? Kate Ling. Tylko przez romantyzm tego tytułu wzięłam. Czyż w nieskończonej ciemności wciąż można mieć nadzieję? Ventura to gigantyczny statek kosmiczny. O, już się cieszę, bo lubię statki kosmiczne. A zwłaszcza ten z filmu Ósmy obcy pasażer Nostromo. No, tutaj to wiadomo. PS Kocham cię na zawsze, Cecylia Ahern. Najbardziej wzruszająca powieść ulubionej autorki milionów czytelniczek na całym świecie. No, nie wiem, czy ja jestem targetem dla tej książki, ale kto wie.
Następnie Ania Rone, Z czego zrobiony jest świat? Jak żelazo pomaga nam oddychać, potas pozwala nam widzieć, a i inne supermoce pierwiastków. Żyjemy na wyjątkowej planecie. Wszystko w naszym otoczeniu, nawet my sami, jesteśmy złożeni z pierwiastków. To fantastyczne uczucie trafić na książkę, o której się nawet nie wiedziało, że jej się potrzebuje. No, no, no. Brzmi apetycznie. Justine Levy, Zła córka. Powieść nominowana do Nagrody Goncourtów w 2009 roku. Tak, francuska. Kiedy Louise dowiaduje się, że jest w ciąży, wpada w popłoch. Nie wie, czy dorosła do tego, aby być matką. Dobrą matką. Jej matka bowiem... No właśnie. Kryminał pod tytułem Czerwień z czerwoną okładką, a jakże? Kolory zła. Czerwień. Małgorzata Oliwia Sobczak. Mocna powieść w dobrej cenie. Dwa morderstwa, które dzieli 17 lat, a łączy sopocka plaża, kryjąca wiele mrocznych sekretów. Następnie Po dobrej stronie Spencer Quinn, autor bestsellerów. Poznajcie jedną z najciekawszych bohaterek współczesnej literatury. Osamotnioną, załamaną życiem, pozbawioną złudzeń, jednak wciąż szukającą odkupienia i nowego celu. To postać, która nie pozwoli o sobie zapomnieć. Coś chyba skandynawskiego, bo takie nazwisko. Mats Strandberg. Pół życia. Pół życia jest powieścią o miłości, tajemnicach i kłamstwach, o konwenansach, które zmuszały ludzi do podejmowania tragicznych decyzji i o tym, jak to jest bać się bycia sobą. No to są tematy, które ja lubię. Następnie Pola Kiński. Pola Kiński. Aktor, jak on Kiński się nazywał, ale zapomniałam imienia. Ulubiony aktor Herzoga. Grał w filmach Aguirre, Gniew Bogów. Wiecie, ta biała czupryna i to, i ten w oczach miał zawsze jakieś szaleństwo. Urodzony w Gdańsku. I tutaj jest książka napisana wspomnieniowa przez jego starszą córkę, albo młodszą, tego nie wiem, Polę Kiński, bo miał jeszcze córkę, Wiecie, ona grała w teście d'Urberville. Zaraz mi się przypomni jej imię, a to jest Pola, nie aktorka. Ta opowieść sprawia, że klatka żeber czytelnika staje się zbyt ciasna, by mógł swobodnie oddychać. Brak im tchu w skroniach, odczuwam niebezpieczne pulsowanie. Jamę brzuszną wypełnia głaz. Milczę. Jest absolwentką szkoły. No jak ta jej siostra się nazywa? Nadal nie mogę sobie przypomnieć. I na koniec książka, o której się mówiło dużo pod koniec 2021 roku. Litewskiego pisarza Andrus Kirwhak, Listopadowe porzeczki. Olga Tokarczuk napisała: to literatura, która potrafi zaczarować. Zanurzona w listopadowej mgle wieś, otoczona mrocznymi lasami, zamieszkanymi przez tajemnicze zjawy i upiory. Można spotkać tu diabła i oszukać go, podpisując z nim pakt sokiem z porzeczek. Nie wszystkim jednak się to udaje. A więc ta książka pojawiała się pod koniec 2020, Nastazja Kiński, tak, chyba miała tak na imię, 21 roku. A więc to są moje zdobycze wyprzedażowe. Proszę oczywiście o komentowanie i napiszcie, co wy kupiliście w ramach wyprzedaży. Dziękuję, do zobaczenia.